If you watch the games that Steady Kami Teak won in FNCS finals, the guys on height too. They should have got a second in both those games. Oh my god, wait. Oh my god. Okay, Joe, as always, is clutching up like crazy, man. Wait, did you wait, Kami won as a duo? How did they win this game as a duo? Saver's trio must have thrown.
It's not a full trio.
Seti's dead.
Dead.
Seti's team is dead.
Nice.
I'm looking for the kills. Dead.
You guys go for kills.
It's a solo, I'm pretty sure.
Did Kami get second? No, Kami won that, I'm pretty sure. Unless I'm tripping. Because Amplify got second, and Amplify got killed by, Saver got killed by Kami. Amplify died to fall damage at the end? I guess we'll see what happened. Kami won it? Yeah, I thought Kami won it. But how? They should not be winning this 2v2. See, that's what I mean, right? Like, when Kami wins games, it's usually the height team that makes the mistake. Not saying that they're bad or whatever, but from this position, you realistically shouldn't be winning the game. Wait, Kami won as a solo. Pulse make it early. Wait, Amplify. Wait, what?
It's probably heal thing. Don't give him your finish.
I won. He's on wall, he's on wall. Going for my finish.
I can't. Yeah, he will get
He got me. It's Kami. I don't think he has any. He's running around.
I didn't have mats. I didn't have any mats anymore.
Oh.
What?
No, we didn't get it. I didn't have any mats.
Oh. Did he die to fall?
Yeah, I tried dropping on him, but I couldn't.
Fuck.
Oh, Savid gave him Siphon. Oh, that's bad. That's really bad. Savid gave him Siphon. That's how they lost. 10 HP difference because he got Siphon. That's unfortunate.
Biało, zabiłem.
Ja piję dużą.
Kewa mu dałem.
Jest 3 na 1.
Wzięliście masę z tego typa?
Krak jest, krak jest, krak jest.
Wchodzę, wchodzę, wchodzę.
Ta.
Tak iść tam, bo ty masz dużo, ja nie.
Dead, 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 dead. Zabiłem, zabiłem.
Musiałem niego.
Nice.
Patrzcie, pod nami można ten strzelać.
Zawsze coś. A, dobra, 10 tylko.
Dead?
35 white!
Tak, zabiłem.
Zabijesz go?
Tak.
Harpuny!
Chciałbym.
Uważaj.
Ile mamy padów, bo ja się rzucałem jednego, co nie?
Ja mam pada. Hej, paduję i wysoko będziemy, dawajcie.
Więcej drewna tylko. Ja pierdolę.
Lądujmy tam na górkę, tam na górkę, tu.
Ok.
Ja mogę tego nie przeżyć, ta nie przeżyłem.
Amo dałem kliknąć że.
Ja pierdolę. Pad mi się zbugował.
Chodź, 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 biegniemy. No.
Chyba. Albo tutaj na tym laserze zostańcie.
Nie wiem, czy nie idą za nami. Ej, patrz tu!
No.
Patrz! White?
Ej, ej, ej! Gdzieś tu.
Plecy.
Wiem, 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 słyszę, słyszę, słyszę.
Mam zero buildów teraz. Chodź do mnie. Tutaj ty jest.
Jest ten.
Rzucam go. Nie mam, nie mam.
Tak, daj wszystkie buildy sobie imo.
Cześć, z nami chyba gdzieś idzie. Masz moje wszystko. Mam tylko 70. Nie wiem, czy dół tu nie ma. Okej? Nie.
Mam dwa splesze.
Nad nami.
Jak coś nie bój się burzy i sobie będziemy.
Dobra.
Cześć. Chodź tutaj.
Siedź tu, siedź tu.
Przysiedźmy, siedźmy, siedźmy, siedźmy.
Dead? Weź, weź to, weź to.
Nice.
Chodź, chodź po to.
Musicie to wziąć.
Zejdźmy po to, zejdźmy po to.
Mam to, mam to, dawaj to, Damian. Dawaj za mną, dawaj za mną.
Biegnę, biegnę, biegnę.
Zamień ścianę po prawej.
Biorę mu ścianę.
Nie, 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 nie edytuj. 108.
Dead?
Crack white.
Nie, jeszcze nie dead. Ma fuj biało, jest, boi się, boi się.
White drugi, oni mają trzech white.
Oni teraz odpierdalam pewnie. Rzuć flesza, rzuć flesza.
Trzech mają white.
Dead?
Trzech white jest.
Czekaj, czekaj, nie, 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 gdzie tu? Nice. Daj go.
Ja jestem dead chyba.
Okej.
Masz buildy sobie.
Kurwa.
A, 5. Fuck.
Ammo, nie, ja nie miałem ammo teraz, kurwa. Jakbym miał wcześniej maxy z 3 buildy.
Mieliśmy mieli Kamiego, tośmy wygrali. Mam 6 killi, kurwa. Mieliśmy 9.
Wyjebałem, bo się na padzie zablokowałem, musiałem się cofnąć i mnie jakiś debil zestrzelił.
Ja myślałem, żeby zrobić roczny stream, ale to już tragedia będzie, to jest nie do zrobienia. Roczny stream not possible. Chill, Kamiński.
Nice. O.
A gdybym mnie trollował, bym cię walnął na tym one szczerze.
Mhm, trolujesz.
Bo jesteś bocikiem. Boom, headshot! Czyku, jak ty kręcisz, wychilluj, mordo, przez chwilę. Ja idę na przykład po twojej rampy tylko na przykład, nie?
Grasz jak Bambik.
To jak bombik. Ja pierdzielę, masz farta, mordo. Jakiego miałeś najdłuższego swojego streama?
Nie wiem.
A tak, z ciekawości się pytam.
Ja pierdolę.
Ja się leczę, mordo. Wiem, jakim cudem jeszcze żyję, wiesz?
Ja pierdolę.
Nie masz, chłopczyku, szans.
Mhm.
Nie! Ja się nie poddam, dopóki żyję.
Nie, no to jest jakiś... Żenadix to jest.
Ja się nie poddam, dopóki żyję, pamiętaj.
Mhm. Dobrze, dopóki żyjesz.
Nie no, ty tu byłeś, myślałem, że byłeś pod!
<laughs> Dobrze, że dopóki żyjesz się nie poddasz, bo...
<laughs>
To.
Lecą.
0, 0, dead.
37, 37 mogę.
Zabiłem go. Dropimy?
No.
Mam ściany.
Jestem sam.
Dobiłem, dobiłem.
100? 80 na jednym.
Wpieram się po ten lód.
Może nie też nie mają.
Nie.
Uważaj.
O!
Wpieram się w nas.
Uważaj.
Dostałem hity przez kurwa ścianę.
No zamurował mnie ktoś.
Ej, odznajdujcie mi! To nie była moja ściana, kurwa!
No nie wiem, jak widziałem to. Ale mi przeszło po prostu. Nie wiem, jak nie było twoje. Idę zobaczyć replay.
No ja też zaraz sprawdzę z ciekawości, kurwa.
Ja zaraz kogoś zrezujesz.
Jestem sam w szoku, że on mi to postawił.
Może. Tak, gdzie ty jesteś?
Plecy, uważaj stamtąd.
Chilluję?
No, tak na razie. Mam flapera.
Ja paduję, paduję, haj.
Odejdź.
Rozpierał do góry.
Kurwa.
Dam ci dużą zaraz, tylko musimy wychillować. Masz.
No.
No po chuj, no wziął ścianę.
No to zamieniam za plecy. Zejdźmy na dół, zejdź na dół, zejdź na dół, zejdź na dół.
130. Wyjechałem mu za 130, ale on też mi wyjechał. Ja pierdolę. Ja pierdolę, no co jest, no. Zajebisty jesteś, kurwa. Nie mogę przejść w ogóle, bo każdy mnie blokuje.
Nice! Padam przez ścianę teraz. O, lucky. To inny typ w ogóle zeskoczył, kurwa, jakiś. Fizd. Mini oczywiście.